Smart M L S to miejsce, w którym funkcjonuje ponad dwieście tysięcy aktualnych ofert. Każdego dnia trzy i pół tysiąca agentów podejmuje ze sobą współpracę, optymalizując zyski. W Smart M L S każda wprowadzona do systemu oferta jest błyskawicznie rozsyłana, a dostęp do niej otrzymują wszyscy odbiorcy. Niech inni agenci pracują dla Ciebie. Korzystanie z systemu zapewnia sprawną komunikację pomiędzy jego uczestnikami, w tym płynne i szybkie przekazywanie ofert. Współpracuj, negocjuj, zwiększaj liczbę zawieranych transakcji. Osiągaj sukces każdego dnia. Sprzedawaj więcej i rozwijaj biznes dzięki współpracy. Pozwól innym pracować dla Ciebie. Smart M L S pomaga znacznie lepiej obsługiwać klientów poszukujących poprzez automatyczne kojarzenie ofert z klientami. W przeciwieństwie do innych systemów, Smart M L S nie posiada ograniczeń i pozwala na wyszukiwanie ofert na terenie całego kraju. Nie musisz ręcznie wyszukiwać ofert. System zrobi to za Ciebie automatycznie i powiadomi Cię, gdy pojawi się interesująca oferta zarówno z Twojej bazy, jak i z bazy innego biura. Współpraca między agentami pomaga zwiększać ilość zawieranych transakcji i osiągnąć wyższe zyski. Zwiększaj liczbę zawieranych transakcji. Optymalizuj efektywność swojej pracy. Poszerzaj własną bazę ofert.